Dzisiaj najważniejsze jest wykonywanie zaleceń sanitarnych, zaleceń epidemicznych. Musimy wszyscy razem w zgodzie przystąpić do realizacji tego planu, tego narodowego hamulca, bo za tydzień, jeżeli się nie powiedzie na tym etapie nasz plan, za tydzień do dziesięciu dni czeka nas już tylko ostatni etap, czyli narodowa kwarantanna, e, która będzie bardzo dotkliwa, ale musi być dotkliwa, ponieważ ona musi doprowadzić, czy te działania, które dzisiaj wdrażamy, muszą doprowadzić do spadku liczby zakażeń i e, mam przede wszystkim nadzieję do spadku również liczby zgonów.
Facet nauczył ich, że wiesz, dzwoni i on im rozkazuje. I tak samo poszli. Spalili budkę pod ambasadą, bo minister osobiście wymyślił taką, wiesz, z takiego, z takiego zarządzania ręcznego są same problemy.
Taką koncepcję, tak.
Tym bardziej ministra.